Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, oczywiście. Kochani, chciałbym przeczytać z Ewangelii Marka, dziesiąty rozdział, wersety siedemnaście do dwudziestu dwóch. Później jeszcze inny fragment postaram się przeczytać. Chciałbym połączyć pewne rzeczy. Natomiast teraz czytam powyższe wersety. A gdy się wybierał w drogę, przybiegł ktoś, upadł przed nim na kolana i zapytał go: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby odziedziczyć żywot wieczny? A Jezus odrzekł: Czemu mię nazywasz dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, nie oszukuj, czcij ojca swego i matkę. A on mu odpowiedział: Nauczycielu, tego wszystkiego przestrzegałem od młodości swojej. Wtedy Jezus spojrzał nań z miłością i rzekł mu: Jednego ci brak. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, po czym przyjdź i naśladuj mnie. A ten na to słowo sposępniał i odszedł zasmucony, albowiem miał wiele majętności. Zobaczcie całą sytuację, moi drodzy. Do Jezusa e, przyszedł ktoś, upadł przed nim. E, ten ktoś to prawdopodobnie był młodzieniec jakiś tam. E, no i zadał Jezusowi pytanie, prawda? E, w jaki sposób ma odziedziczyć żywot wieczny? Chciałbym zauważyć, że zarówno Jezus, jak i ten młodzieniec byli pod prawem. To nie był czas nowego przymierza w Chrystusie Jezusie, natomiast to był czas prawa. Oni podlegali prawu. Więc ten, ten młodzieniec, ten ktoś, który upadł przed Jezusem na kolana z zapytaniem, był grzesznikiem po prostu. Urodził się z woli mężczyzny, z woli kobiety tu na tej ziemi, ale urodził się w grzechu, urodził się z zepsutym rodzajem życia, z zepsutą naturą ludzką i był po prostu grzesznikiem. Podlegał prawu, prawo jeszcze bardziej go obnażało, wprowadzało tak, wprowadzało tak naprawdę w potępienie. Więc, moi drodzy, z przestrzegania prawa nie ma ani jednego sprawiedliwego, więc prawo nie jest po to, aby człowiek przestrzegając prawo doświadczył, dostąpił zbawienia, ale prawo ma taką służbę potępienia, moi drodzy. Sła- prawo wskazuje na słabość człowieka, niezdolność, nieudolność człowieka do do tego, aby przez przestrzeganie, wypełnienie prawa dostąpić żywota wiecznego. Więc prawo obnaża, wskazuje człowiekowi na fakt, że jest grzesznikiem, że jest zepsuty i całym sobą manifestuje to zepsucie, czyli żyje w grzechach swoich. Więc, <clears throat> więc kochani, ym, zobaczcie, y, oczywiście całego nie będę wszystkich wątków tutaj poruszał. Chodzi mi, moi drodzy, o to słowo jednego ci brak. Myślę, że skoro Jezus wiedział, że z przestrzegania prawa żaden człowiek nie zostanie usprawiedliwiony, no to <laughs> szukał, gdy był tu na ziemi, to wskazywał ludziom na to coś, co im brakowało, aby dostąpić żywota wiecznego. I zobaczcie, na miejscu tego młodzieńca, tego ktosia, który przyszedł do, do Jezusa, gdybyśmy mogli tak powiedzieć, że wszystkie przykazania robiliśmy, przestrzegaliśmy i, i tak dalej, to co by było w naszych głowach? Prawdopodobnie myślelibyśmy o samych sobie, że jesteśmy dobrymi ludźmi, no, religijnymi ludźmi, wypełniającymi przykazania i z tego tytułu Bóg powinien nas um, przyjąć. Prawda? Powinniśmy być przez Niego przyjęci, powinniśmy odziedziczyć życie wieczne. Ale zobaczcie, Jezus mówi, jednego ci brak. Powiem wam, że czytając Nowy Testament, cały czas widzę Jezusa, który grzesznikom pod prawem uświadamia, że zawsze znajdę u was coś, czego będzie wam brak. I z tego tytułu sami z siebie nie możecie mi się podobać. Jesteście po prostu grzesznikami i grzeszycie i dlatego potrzebujecie uwierzyć we mnie, aby doświadczyć zbawienia, nowonarodzenia, usprawiedliwienia przed Ojcem. Więc moi drodzy, zobaczcie, Jezus pokazał temu człowiekowi to coś, co mu brakowało. Akurat w jego przypadku było, miał problem z tym, że miał serce przyklejone do swoich majątków. On swoją ufność, bezpieczeństwo, nadzieję um, pokładał w bogactwie, w majątkach, w tym życiu tak naprawdę tu na ziemi. Więc Jezus wiedział, co jest w jego sercu i po prostu to zdemaskował, odkrył. Więc, yy, moi drodzy, Jezusa nikt z nas nie oszuka. On wie, czy my idziemy na sto procent za Nim, czy też w Nim i dla Niego, czy też po prostu coś tam w sercu chowamy yy, i z tego tytułu hmm, nie do końca Go poznajemy i nie do końca pełnimy wolę Jego, prawda? Moi drodzy, yy, gdy Jezus mu wskazał na to, aby sprzedał wszystko, co ma, on to wszystko i tak miał z łaski Bożej, ale on to uznał za swoje, za dzieło rąk swoich, a nie za łaskę. Więc za wszystko, co ma, idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, po tym, po czym przyjdź i naśladuj mnie. Więc, moi drodzy, żeby pójść za Jezusem, trzeba naprawdę w stu procentach ogołocić samego siebie. Do zera, moi drodzy, do zera. Nie chodzi o to, aby dzisiaj sprzedawać wszystko i się wszystkiego i wszystkich pozbywać. Chodzi o to, aby swoje wnętrze, swoje serce uwolnić do relacji z Nim. Tak, aby On wszystko później w nas i w naszym życiu uporządkował po swojemu. Więc wracam do tego, do tego młodzieńca. Więc zobaczcie, a ten na to słowo sposępniał i odszedł zasmucony, albowiem miał wiele majętności. Hmm. To jest właśnie ta pięta Achillesa mm, u tego młodego człowieka. Niby było wszystko spoko, niby było wszystko w porządku. Prawo przestrzegał, a jednak Jezus i tak w nim znalazł to coś, co oddzielało go od życia wiecznego. Więc, kochani, yy, myślę, że to bardzo fajny yy, fragment jest Słowa Bożego yy, do tego, aby człowiek wierzący zawołał do Boga: Panie, dziękuję Tobie, że jesteś we mnie, że żyjesz we mnie, dziękuję Tobie, że Duch Jezusa, Duch Święty jest we mnie, Duch Twój jest we mnie, więc drogi Jezu, proszę Cię, abyś w Duchu Świętym zbadał moje serce, abyś przejrzał mnie, abyś zbadał moje pomysły, moje intencje, moje pragnienia, moje zamysły, abyś zbadał kierunek mojego serca i moją wolę, czy aby nie jestem przyklejony do tego świata, czy nie jestem przyklejony do cielesności, zmysłowości, do własnych koncepcji, do własnych wyobrażeń, do własnych dawnych wyobrażeń o Tobie i o życiu nawet tak zwanym chrześcijańskim. Więc proszę Cię, drogi Ojcze, abyś przez swojego Ducha przemówił do mnie, wskazał na moje problemy, tak abym później mógł pokutować z, z tych rzeczy, odwrócić się od tych rzeczy i jeszcze bardziej Ciebie kochać, jeszcze bardziej się na Tobie skoncentrować, jeszcze bardziej mieć przed oczami i uszami serca mojego tylko i wyłącznie sprawcę i dokończyciela mojej wiary, to jest Chrystusa Jezusa.
Więc moi drodzy, tak zawsze zawołać do Boga można i ja wierzę w to, że Bóg wskaże stan naszych serc i pokaże tak naprawdę, czy my Mu w stu procentach ufamy, czy w stu procentach wierzymy w Niego, czy my wierzymy w Boży plan, w Bożą łaskę, w Boga, którego przyjęliśmy, który jako Słowo Boże, jako Duch życia w nas jest, żyje i mieszka. Czy my wierzymy tak naprawdę? Czy my trwamy w Chrystusie? Czy my jesteśmy naprawdę tylko i wyłącznie do Jezusa Chrystusa przyklejeni, moi drodzy? Więc, yy, moi drodzy, chciałbym, abyśmy jeszcze przeczytali yy, Mateusza, jedenasty rozdział, dwadzieścia siedem dwadzieścia dziewięć. To się wiąże, moi drodzy, yy, wiecie, tak mi się nasunął ten drugi fragment w momencie, kiedy ten młodzieniec się spytał Jezusa, co mam czynić, aby być, odziedziczyć życie wieczne, czy też być zbawionym, byśmy dzisiaj tak zawołali, prawda? Więc, kochani, Jezus, Jezus odpowiada do nas, moi drodzy, Mateusza jedenaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia do trzydzieści. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec, i nikt nie zna Ojca, tylko Syn. I ten, komu Syn zechce objawić. Więc zobaczcie, chrześcijaństwo polega na objawieniu. Skałą i fundamentem jest Chrystus Jezus. Więc chrześcijaństwo opiera się o poznanie Jezusa Chrystusa, a to poznanie może być tylko przez Ducha, Ducha objawienia, moi drodzy, którego przyjęliśmy. Więc yy, dlatego warto wołać do Boga z, pragnie, z, z sercem, które pragnie poz, po, poznać Go. E, warto jest wołać: Ojcze, daj mi poznać samego siebie w swoim Synu i proszę Cię, Duchu Święty, abyś dał mi poznanie prawdy, drogi i życia, mądrości, siły i mocy, którymi są, którymi jest Chrystus Jezus we wnętrzu moim. Więc, moi drodzy, czytam dalej. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Zobaczcie, tak w kontekście tej rozmowy Jezusa z tym młodzieńcem. Jezus pragnie i chce, abyśmy poszli za Nim. A On powiedział, że da nam ukojenie. W tym ukojeniu jest poznanie Jego, poznanie Jego serca, poznanie Jego pragnień, Jego woli, właśnie Jego głosu. W tym ukojeniu jest posilenie, uzdrowienie, wybawienie, uwolnienie, zmiana, przekształcenie na Jego podobieństwo.
Czytam dalej. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. Chciałbym, moi drodzy, zaznaczyć, że słowo dusza oznacza psychę, psychikę, czyli uczucia, myśli, wyobrażenia, pragnienia, wolę ludzką, sposób takiego myślenia, intelekt, rozumowanie. Więc Bóg chce to wszystko przemienić w nas. Zajmuje się całym człowiekiem. Chce nas uformować po swojemu, zintegrować naszą całą osobowość do Jego wymiarów, tak abyśmy wyrażali Słowo Boże, abyśmy wyrażali Jego osobę jako Słowo Boże. A to Słowo, w którym zostaliśmy zrodzeni, to Słowo, które w nas jest duchem i życiem, to Słowo, które w nas żyje i mieszka, którym jest Chrystus Jezus zmartwychwstały jako życiodajny duch. Więc, moi drodzy, pójście za Jezusem dzisiaj dla nas odbywa się nie w ten sposób, że idziemy, że ten Bóg jest gdzieś na zewnątrz i my idziemy po prostu, jakby wiecie, w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu, do góry, na dół. To nie o to chodzi, moi drodzy. Chodzi o to, o to objawienie, że my skałę i fundament mamy już w sobie. Mamy Jego ducha. On w nas jest tym duchem. A ten duch jest osobą, to jest Jego osoba, to jest zmartwychwstały Chrystus Jezus w nas, Syn Boży, Syn Człowieczy, który jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. To On jest naszym pokojem. To w Nim zostaliśmy zrodzeni i do posłuszeństwa Jemu zostaliśmy przeznaczeni. Kiedy doświadczyliśmy nowonarodzenia, kiedy uwierzyliśmy i Go przyjęliśmy jako Boży dar z łaski Bożej za darmo, prawda, do swojego ducha, to On świeci w naszym duchu. Nasz duch jest lampą, w którym, w której On jest światłością tego świata. On świeci w nas. Pytanie jest takie, czy my naprawdę o tym wiemy, czy my w to wierzymy? Czy my wierzymy w to, że, że w Jezusie jest Ojciec, a Ojciec jest w Jezusie i to wszystko w Duchu Świętym jest w nas zainstalowane? Bóg w nas, Immanuel nie już pośród nas, ale w nas, moi drodzy. Chrystus w nas, nadzieja chwały. Chrystus w nas jako życiodajny duch. Skała, fundament, głowa Kościoła, żywy chleb, żywa woda, droga, prawda, życie, siła, moc i mądrość i miłość w nas jest w osobie Jezusa Chrystusa. To jest ten człowiek z nieba, który przyszedł, w którym zostaliśmy zrodzeni i który pragnie nas dalej przemienić, przekształcić, doprowadzić um, do wymiarów swojej woli, swojego pragnienia.
Więc mówi tutaj o tym, że pójście za Nim to jest wzięcie Jego jarzma, moi drodzy. Jakie jarzmo Jezus wziął? Jakie jarzmo Jezus dźwigał? Moi drodzy, On stał się nam podobny. On, on, on był i jest w ogóle Bogiem, natomiast kiedy stał się ciałem, On się ogołocił praktycznie do zera ze swojego takiego, wiecie, że tak powiem, bóstwa, funkcjonowania jako Bóg, wyrażania pełni Boga. No i stał się nam podobny, prawda? Więc przyszedł w ciele, no i poddał się pod wolę Ojca. Był prowadzony przez Ducha Świętego. On się poddał pod działanie Ducha Świętego, bo Duch Święty go, go prowadził. On poznawał działanie Ducha Świętego, Ducha Świętego w sobie i nad sobą i w tym duchu poruszał się, wykonywał wolę Ojca, moi drodzy. Poznawał tą wolę Ojca, poznawał dzieła Ojca, poznawał słowa Ojca i On to później wszystko manifestował tu na ziemi. W nim to, co w górze, na niebie i to, co na ziemi zostało połączone. Kiedy Jezus chodził i wyrażał się poprzez mówienie z mocą, poprzez uzdrawianie, uwalnianie, wyganianie demonów, właśnie zmartwychwzbudzanie, um, poprzez to, kim był, to wyrażał wolę Ojca, moi drodzy, dzieła Ojca, słowo Ojca. Więc wziął jarzmo, które dźwigał, a tym jarzmem było to, że nie jego wola, ale wola Ojca w nim i przez niego się urealniała, manifestowała. Więc do tego sposobu życia On nas zaprosił. Kiedy Bóg nas zbawił, to powiedział: pójdź za mną. Pamiętajmy, że żeby pójść za Jezusem, żeby wziąć Jego jarzmo, żeby Mu się poddać, żeby być doprowadzonymi do Jego woli, to, moi drodzy, naprawdę musimy uwierzyć to, w ten fakt, że On jest w nas. Musimy wiedzieć, gdzie On jest, kim On jest i czym On jest. Musimy patrzeć na Jezusa, poznawać Jezusa. I czytanie Pisma Świętego daje nam informację o tym, kim jest Jezus Chrystus, prawda? Natomiast musimy tą informację połączyć z tym, który w nas zamieszkał, z tym, którego darmo z łaski Bożej a, przyjęliśmy. Jako Boży dar, moi drodzy. Chrystus w nas jest darem a, Boga w nas, tak bym to określił. Łaska Boża w nas jest. Bóg pragnie, abyśmy poddali się Mu, poddali pod, się Jemu pod tą moc, moc zmartwychwstania, pod to słowo, którym On jest, tak aby nas zmienił, przekształcił do swoich wymiarów. Więc dzisiaj, przynajmniej dla mnie, kiedy słyszę pójdź za mną, to ja to rozumiem, że mam swoje centrum, swoje wnętrze, serce poddać pod działanie Ducha Świętego. Bóg dał mi, Bóg dał wam, gdy uwierzyliście, gdy przeżyliście nowonarodzenie w Nim, dał e, Ducha Świętego, duża, Ducha życia. I to On w nas jest e, Słowem, żywym Słowem. To On jest tym Słowem z nieba, które zostało przez Ojca posłane. W tym Słowie zresztą Ojciec jest, po to, aby nas zintegrować do Jego wymiarów. Mamy wyrażać tu na ziemi rzeczywistość z nieba w Chrystusie Jezusie. Więc, moi drodzy, to Słowo uzdrawia, to Słowo uwalnia, przekształca, metabolicznie nas zmienia na Jego podobieństwo. I to wszystko się dzieje w oparciu właśnie o łaskę. Łaska, moi drodzy, to jest zdolność Boga w nas. To Bóg nas, tak jak zbawił, tak w nas pragnie dokonywać dalszej zmiany, tego procesu przekształcenia, czyli dalszego zbawiania w obszarze naszych serc, naszej psyche, czyli duszy i naszych zmysłów wraz z ciałem. Warto mieć to na uwadze, że gdy Biblia mówi, żebyśmy sprawowali swoje zbawienie, to znaczy mamy być w miejscu odpocznienia od dzieł naszych, czyli odpoczywamy od tak zwanego samozbawienia, samousprawiedliwienia, samouświęcenia, od samorozwoju, a poddajemy się pod działanie ducha, tego ducha, który stał się w nas nową zasadą życia i funkcjonowania. I w tym duchu łaski Bóg nas zmienia na Jego podobieństwo. I to jest Boży plan, to jest Boża wola. Drogą jest osoba, doktryną jest osoba, miłością jest osoba, prawdą, rzeczywistością jest osoba. Miłością, mocą, mądrością jest osoba, moi drodzy. Zbawieniem, zwycięstwem, naszym szczęściem i radością, życiem wiecznym jest osoba. To wszystko jest Jezus Chrystus jako duch życia w nas. Więc warto, warto o tym pamiętać, moi drodzy. <clears throat> No cóż, no jeszcze na koniec dodam, że gdy urodziliśmy się tutaj na tej ziemi, to powinniśmy mieć świadomość tego, że właśnie urodziliśmy się z zepsutym rodzajem życia, że prawo grzechu i śmierci żyje i przejawia się w nas, w, ty, w tym naturalnym człowieku, prawda? Jesteśmy przez grzech ukształtowani, jesteśmy wyrazem grzechu i wyrażamy ten grzech za pośrednictwem grzechów naszych tu na ziemi. I Jezus z mojego punktu widzenia, tak jak czytam Nowy Testament, to z wymiarów prawa zewnętrznego podniósł swoje wymogi do stanu serca człowieka, myśli, myśli serca człowieka, bo już nie wystarczało tylko nie zabijać kogoś. Ale Jezus powiedział, jeśli tylko nienawidzisz brata, to już go zabiłeś. Więc Jezus mówi o wnętrzu, o sercu. Więc swoje wymogi Bóg pokazał, um, że ma większe niż przestrzeganie prawa. Tak, um, tak w ogóle to grzesznik z racji zepsutego rodzaju życia, z racji tego, że jest wyrazem grzechu, sam um, nie jest w stanie przestrzegać prawa. Nie jest uzdolniony w łasce Bożej, w zdolności Boga do tego, aby to prawo przestrzegać. I Bóg to wie, moi drodzy. Tak więc, jeżeli rodzimy się tu jako grzesznicy, to dla grzesznika jest rzeczą kompletnie niemożliwą, aby się zbawić, aby się um, przed Bogiem usprawiedliwić, aby być przy, przez przestrzeganie prawa człowiekiem, osobą sprawiedliwą. Więc, moi drodzy, grzesznik to grzesznik, zawsze będzie winny przed Bogiem, natomiast w Chrystusie Jezusie Bóg um, również nas ukrzyżował i pochował. Umarliśmy wraz z Nim i zostaliśmy pogrzebani i warto by było sobie to uświadomić. Więc skoro grzesznik został zabity i pogrzebany, to przestańmy żyć jako grzesznicy, przestańmy żyć pod prawem, przestańmy żyć e, jako ludzie, którzy chcą się e, usprawiedliwić przed Bogiem e, przez przestrzeganie praw zewnętrznych, norm zewnętrznych i tak dalej, i tak dalej. My tego nie możemy osiągnąć, moi drodzy. Bożym pragnieniem jest, abyśmy żyli w Zbawicielu i poddali się pod manifestację Jego osoby. Bożym pragnieniem jest, abyśmy się poddawali pod życie Ducha, tego Ducha, którego Bóg nam dał. A Bóg powiedział, że to On, to On sprawi. To On sprawi, kształtując nas, przemieniając nas na podobieństwo Jezusa Chrystusa, że będziemy wypełniać Boży plan w swoim życiu. Powinniśmy żyć w Chrystusie, który jest naszą sprawiedliwością. Już nie my żyjemy, ale żyjemy jako nowe stworzenia w Nim, tak więc On żyje w nas i przez nas. Więc On jako sprawiedliwy żyje w nas. Moi drodzy, mamy zmienioną tożsamość. Powinniśmy żyć w tożsamości sprawiedliwego. Powinniśmy poddać się pod tego ducha sprawiedliwości, ducha uświęcenia, ducha Jezusa Chrystusa. A On wszystko dobrze w nas uczyni i będzie nas używał na chwałę swoją. Więc, kochani, kochani, jarzmo, które bierzemy, to jest poddanie się Chrystusowi Jezusowi.
Są ludzie, którzy skupiają się na demonologii, na grzechu, na chorobach yy, i próbują w sobie samych walczyć z tym wszystkim, oczywiście wzywając imienia Jezusa. Natomiast, moi drodzy, my mamy ze swoich prób zrezygnować i poddać się Jemu. Jest napisane w Nowym Testamencie: poddajcie się Bogu, a diabeł ucieknie. Poddajcie się Bogu, schowajcie się w Bogu, żyjcie w Bogu, żyjmy w Bogu. Niech nasze życie naprawdę w stu procentach będzie ukryte wraz z Chrystusem w Bogu, to wtedy diabeł nie będzie miał o co nas zahaczyć. Wtedy to słowo, które w nas zamieszkało, w którym zostaliśmy zrodzeni, będzie w nas wzrastało i ten duch, to słowo będzie nas wybawiało od zepsucia, od skażenia, które spowodował grzech w nas, to prawo grzechu i śmierci w nas. Chrystus jest zbawieniem, zwycięstwem i kiedy Mu pozwolimy, aby w nas żył, funkcjonował, aby nas formował, w nas się przejawiał, to On, moi drodzy, zamanifestuje swoją osobę w nas. On się w nas uwielbi, On się w nas u, u, objawi. To jest niesamowite. Przemyślcie temat, moi drodzy. Poczytajcie Pismo Święte, zbadajcie swoje serca e, przez Ducha Świętego, czy trwacie w wierze, czy trwacie w Chrystusie Jezusie. Dziękuję Wam za uwagę. Błogosławię Was w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.